Filip Stojilković fantastycznie wprowadził się do Ekstraklasy. Pierwsza minuta jego pierwszego meczu w barwach Cracovii i od razu pierwsza bramka. I to nie przeciwko byle komu, a przeciwko mistrzowi Polski, Lechowi Poznań. Cracovia wygrała to spotkanie cztery do jednego, ale przede wszystkim należy skupić się na dwudziestopięcioletnim szwajcarskim napastniku, ponieważ zaliczył bardzo udany debiut. Czy Filip Stojilković zastąpi Benjamina Kallmana? Jakie są jego cechy wiodące, a także dlaczego pasuje idealnie do układanki trenera Luki Elsnera? Między innymi o tym opowiem w dzisiejszym materiale, więc serdecznie zapraszam do oglądania. Ten początek nowego sezonu Ekstraklasy jest piorunujący. Cracovia pokonała Lecha Poznań cztery do jednego, pokonała mistrza Polski na jego terenie i to tak wysoko, trzema bramkami. Wiecie, kto ostatni wygrał trzema bramkami przy Bułgarskiej? Fiorentina w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w ćwierćfinale Ligi Konferencji Europy, więc naprawdę dawno to się działo, no i można chyba uznać Fiorentinę za drużynę jednak z nieco wyższej półki niż Cracovia. Z tego względu naprawdę należy docenić drużynę Pasów. Nie jest usprawiedliwieniem dla Kolejorza, ani też, e, takim, powiedziałbym, deprecjonowaniem Cracovii to, że Lech jasne pomógł przy zdobyciu tych pierwszych dwóch bramek, bo to były absurdalne błędy obrońców czy ogólnie piłkarzy Kolejorza. Natomiast należy docenić także Cracovię i piłkarzy, którzy zagrali fenomenalne spotkania. Fenomenalny występ zaliczył Filip Stojilković. To on otworzył wynik tego meczu bardzo szybko, bo już w drugiej minucie to on odebrał piłkę Michałowi Gurgulowi. Jasne, młody polski obrońca nie powinien w taki sposób tracić piłki, ale ktoś tę piłkę musiał także odebrać. Ktoś po tę piłkę musiał ruszyć, ktoś musiał podejść wyższym pressingiem, spresować rywala i odebrać piłkę. I zrobił to właśnie Filip Stojilković, któremu ta bramka się po prostu należała. Tym bardziej, że nie ma co deprecjonować Filipa Stojilkovicia. Przecież to nie było tak, że Michał Gurgul wyłożył mu piłkę na pustą bramkę. To była strata w okolicach połowy boiska. Jasne, kiedy Lech konstruował atak pozycyjny, natomiast z drugiej strony Filip Stojilković musiał jeszcze wykończyć tamtą akcję. To zrobił fenomenalnie, to zrobił z niezwykle zimną krwią, ale zrobił to także w bardzo dobitny sposób. Bardzo mocne uderzenie, nie miał szans Bartosz Mrozek i to tak Cracovia wyszła na prowadzenie. Filip Stojilković to piłkarz sprowadzony latem do Cracovii z Darmstadt, piłkarz, za którego Cracovia zapłaciła około pięćset tysięcy euro, więc patrząc na obecne standardy w Ekstraklasie niewiele. Z drugiej jednak strony te transfery gotówkowe takim klubom jak Cracovia przydarzają się ogólnie dosyć rzadko. Natomiast Filip Stojilković fantastycznie wprowadził się do Ekstraklasy i to jest dobra informacja, bo fani Pasów mogli drżeć o to, jak poradzi sobie zespół bez Benjamina Kallmana. Koniec końców, patrząc na same suche statystyki, na liczby, w poprzednim sezonie Cracovia byłaby dużo niżej, gdyby nie Benjamin Kallman. To Fin nieraz Nosił Cracovię na swoich barkach, na swoich plecach. Pytanie, czy teraz tego nie będzie robił Filip Stojilković. Wejście jest fantastyczne, wejście jest zaskakujące, bo były takie głosy, że jest to napastnik dosyć drewniany, dosyć piłkarz taki bym powiedział nieskuteczny, a tutaj pierwsza minuta pierwszego jego meczu w Ekstraklasie i już bramka. Ten transfer był na tyle nieoczywisty, na tyle niepewny, że nie można było sobie tak od razu swobodnie rzucić tezy, że nie ma innej opcji, nie ma opcji, żeby Stojilković Kallmana nie zastąpił, nie ma opcji, żeby ten transfer nie wypalił. No, była taka opcja, patrząc nawet na ten poprzedni sezon w wykonaniu dwudziestopięcioletniego Szwajcara, gdzie grał w Beogradzie, w Serbii, te jego liczby jakieś imponujące nie były. dwadzieścia osiem meczów, siedem goli, trzy asysty. To nie są liczby na tyle imponujące, abyśmy mogli przełożyć je na Ekstraklasę i powiedzieć, to będzie kozak, on będzie w Ekstraklasie zamiatał. Tymczasem powiem wam zupełnie szczerze, jasne, jedna jaskółka wiosny nie czyni, o tym należy pamiętać patrząc ogólnie na te pierwsze mecze w Ekstraklasie. Natomiast Filip Stojilković z Lechem Poznań zaprezentował się w taki sposób, że jeżeli te cechy wiodące, które pokazał w meczu z Lechem, podtrzyma na resztę sezonu, to Cracovia nie o tyle będzie miała zastępcę Kallmana pod kątem liczb Filipa Stojilkovicia, ale nawet pod kątem jego roli w zespole, jego, bym powiedział, wprowadzenia do drużyny, jego roli w drużynie. Naprawdę, Filip Stojilković to jest piłkarz tak bardzo dobry fizycznie, bo z Lechem kilka razy bardzo fajnie potrafił przeszkadzać obrońcom nie tylko w rozegraniu, ale także w różnych pojedynkach w powietrzu chociażby. To jest piłkarz naprawdę dobry, kilka centymetrów wyższy od Benjamina Kallmana, a Kallman także potrafił nieraz się bardzo dobrze zastawiać. To także pokazał Filip Stojilković w tym meczu z Lechem. Pokazał, że jest piłkarzem z fajnym przeglądem pola, który potrafi przy takich szybkich, dosyć niespodziewanych kontrach się odnaleźć, bo to pokazał asystując do Ajdina Hasicia. Ta asysta wbrew pozorom chyba nawet lepsza niż ta pierwsza bramka, bo fantastycznie wyłożył tę piłkę, no niczym na tacy Bośniakowi, a ten wykończył tamtą akcję i właśnie tacy piłkarze jak Ajdin Hasić, oni pomagają tego typu napastnikom w Cracovii. Dla napastnika, tym bardziej w Ekstraklasie, tym bardziej o takim profilu, bo powiedzmy sobie też szczerze, Stojilković to nie jest jakiś magik, to nie jest drybler, to jest piłkarz, który technicznie jakoś bardzo nie wyrasta ponad poziom tej ligi, to jest piłkarz, który nie wyróżnia się swoim świetnym wyszkoleniem technicznym, bo nie jest takim piłkarzem po prostu. Natomiast jako piłkarz, który ma być skuteczny, który ma wykańczać sytuację, ale przede wszystkim przeszkadzać obrońcom, myślę, że to będzie jego duży atut. Jak ludzie krytykują Michała Gurgula za tę stratę, to powinni pochwalić Filipa Stojilkovicia za ten odbiór, bo on pokazywał w tym meczu, że potrafi poprzeszkadzać obrońcom. Nie zawsze tę piłkę odbierze, ale potrafi odebrać piłkę wysoko w takich niespodziewanych momentach. Potrafi zaliczać takie, bym powiedział, spektakularne odbiory, to znaczy odbiory pomagające drużynie w dojściu do jakiejś sytuacji i w tym wypadku nawet pomogły drużynie te jego odbioru, aby zdobyć bramkę, więc o tym należy pamiętać. Natomiast otoczenie dla takiego napastnika piłkarzami jak Ajdin Hasić, jak Mikkel Maigaard, jak Martin Minczew, czy nawet być może dojrzymy w tym sezonie Bartosza Biedrzyckiego w dobrej formie, Fabiana Bzdyla, no jest kilku takich piłkarzy w Cracovii na tyle kreatywnych, że aż chciałoby się być tym napastnikiem, chciałoby się mieć te piłeczki wystawione niczym na tacy. No przecież asysta Ajdina Hasicia do Filipa Stojilkovicia to dogranie piłki, jasne, to nie była sytuacja stuprocentowa dla szwajcarskiego napastnika, natomiast to była sytuacja fantastyczna i ogólnie widać, że jeżeli będzie tak dobra kreacja w Cracovii, a trener Luka Elsner powinien o to zadbać, no to wydaje mi się, że Filip Stojilković może zrobić naprawdę wielkie rzeczy. Tym bardziej, że pod kątem jego stylu gry, jego postury także poniekąd, chociaż Kallman był bardzo charakterystyczny pod tym względem, widać to podobieństwo, widać to, że to są piłkarze podobnego, nie wiem czy kalibru, ale na pewno o podobnych cechach wiodących. U Kallmana także ta fizyczność się wyróżniała, to, że on potrafił samemu tak naprawdę presować i tworzyć problemy w rozegraniu drużynie przeciwnej. U Stojilkovicia jest podobnie i to jest jego naprawdę spory, spory atut. Jasne, poprzeczkę ma, zawy- ma zawieszoną bardzo wysoko, to znaczy Benjamin Kallman w poprzednim sezonie, ładując osiemnaście bramek i zaliczając siedem asyst, tę poprzeczkę naprawdę ustawił bardzo wysoko. Będzie miał spore problemy, będzie musiał się bardzo mocno napocić Filip Stojilković, aby dobiec, aby dosięgnąć tej poprzeczki, aby spróbować przebić być może Benjamina Kallmana, to już nawet nie mówię, natomiast będzie miał trudny sezon, aby zastąpić Kallmana. Ale pytanie, czy Cracovia nie podjęła sama takiego ryzyka, to znaczy sprowadzając piłkarza za pięćset tysięcy euro w takich realiach, na takim rynku transferowym, który ma zastąpić takiego piłkarza jak Benjamin Kallman, Cracovia sama postawiła na Filipa Stojilkovicia, Cracovia sama podjęła pewne ryzyko, że to może nie wypalić, natomiast z drugiej strony uważam, że w tym momencie, jeżeli będzie Filip Stojilković w takiej formie jak w meczu z Lechem, jeżeli Cracovia też będzie grała tak odpowiedzialnie jak w meczu z Lechem, to wróżę temu naprawdę dobrą, świetlaną przyszłość, ale przede wszystkim Stojilkoviciowi. Cracovii jeszcze wplątywał w walkę o mistrzostwo czy europejskie puchary nie będę, bo jedna jaskółka wiosny nie czyni, o czym już powiedziałem, natomiast Filip Stojilković to może być naprawdę nowa gwiazda Ekstraklasy, nie zdziwi mnie to, to znaczy w tym momencie widzę takie podobieństwo, głównie też przez jego kolegów z zespołu, bo sam Filip Stojilković to nie jest napastnik, który sam sobie wykreuje sytuację, ominie dwóch zawodników, strzeli bramkę. On musi dostać tę piłkę w pewnym dobrym momencie, aby uderzyć, ale ma fantastyczne uderzenie, co pokazał w meczu z Lechem i ma bardzo dobrą podstawę do tego, aby starać się o to nawet, żeby być może zostać, no nie królem strzelców, ale jednym z piłkarzy, który będzie miał najwięcej goli w tym zbliżającym się, rozpoczętym właściwie sezonie Ekstraklasy. Minczew, Majgard, Hasić i chociażby Bzdyl to są piłkarze, którzy najbardziej będą mu pomagać. Także nie deprecjonowałbym Amira Al-Ammariego. To jest piłkarz nieco bardziej jednak o zadaniach defensywnych, ale on także potrafi pomóc w zdobyciu bramek, co pokazał zresztą w meczu przy Bułgarskiej. Dlatego naprawdę Filip Stojilković, jestem ciekaw, jak będzie się prezentował w kolejnych meczach. Dajcie znać w komentarzach, ile waszym zdaniem bramek zdobędzie w tym sezonie Ekstraklasy. Chętnie z wami podyskutuję w sekcji komentarzy. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!